Jeśli Waszym problemem są suche, łamliwe, wypadające włosy, to ten materiał powstał z myślą o Waszych potrzebach. Zapraszam. Włosy to atrybut kobiecości, a my kobiety robimy z nimi wiele, aby uzyskać zamierzony efekt. Kiedy się tak nad tym zastanowić na spokojnie, co robi z włosami zwykła lokówka, prostownica, suszarka czy farba do włosów, to okaże się, że mało który włos jest w stanie znieść te tortury. W moim przypadku do wiwatu dała mi też choroba Hashimoto. Zaobserwowałam, że tuż przed czterdziestką moje włosy zaczęły się zmieniać. Robiły się coraz rzadsze, suche i co najgorsze, wychodziły w ogromnych ilościach. Ale na moje szczęście trafiłam na serię, która odbudowała moje włosy i naprawdę pomogła mi uwierzyć, że po czterdziestce mogą wyglądać zdrowo, pięknie i niekoniecznie muszą być krótkie. Na cały system składa się seria trzech produktów: szampon, odżywka i serum. Serię zaprojektowano tak, aby cienkie, obciążone i starzejące się włosy stawały się gęstsze, mocniejsze i lśniące. Poza tym szampon chroni włosy przed utratą koloru i oddziaływaniem wysokiej temperatury. Równocześnie zmniejsza ich łamliwość. Zawarta w szamponie substancja ma działanie nawilżające i znacznie zwiększa zawartość wody we włosach. Jeśli szukasz szamponu, po którym Twoje włosy będą silne, lśniące i zdrowe, to jest to szampon dla Ciebie. Jakości szamponu dorównuje odżywka. Zawiera ona nawilżające i odżywiające włosy masło shea oraz białko pielęgnujące, które wzmacnia włosy od nasady aż po same końce. W efekcie bardzo skutecznie odżywia i nawilża nasze włosy. Odżywkę po zaaplikowaniu jej na włosy pozostawiamy na trzy do pięciu minut, a następnie spłukujemy. Obok szamponu i odżywki mamy jeszcze innowacyjne serum, którego nie musimy spłukiwać. Serum wzmacnia skórę głowy każdego dnia. Pomaga cienkim, zmęczonym i starzejącym się włosom zachować większą objętość i zdrowszy wygląd. Kolejny ważny składnik serum to pantenol, który odżywia i pobudza zarówno skórę głowy, jak i same włosy. W serum znajdziemy też ekstrakt z kwiatu czerwonej koniczyny oraz opatentowaną substancję ageLOC, która przeciwdziała źródłom widocznych oznak starzenia się skóry głowy, tak aby włosy wyglądały po prostu młodziej.
Dla optymalnych efektów serum stosujemy dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Nakładamy je na suche lub wilgotne włosy. Procedura jest następująca. Rozdzielamy włosy tak, aby móc spryskać serum bezpośrednio skórę głowy, jak i nasadę włosów. Serum możemy wmasować dłońmi lub użyć urządzenia Galvanic Spa wraz z grzebieniem, dzięki któremu serum wniknie głębiej w strukturę. Polecam właśnie tę metodę. Zabieg z użyciem galwanika jest bardzo prosty. Wilgotną dłonią dotykamy srebrnej płytki znajdującej się z tyłu urządzenia. Włączamy program piąty i masujemy skórę głowy. Po zabiegu urządzenie dłuższym sygnałem informuje nas o zakończonym programie. Na koniec warto powiedzieć o ocenie klinicznej tej serii. Po sześciu miesiącach stosowania serii średnio aż o sto siedem procent zwiększyła się objętość włosów, o sto sześć procent zwiększyła się ich miękkość, a o, o sześćdziesiąt siedem procent grubość włosów. Ponad dziewięćdziesiąt procent badanych odczuło poprawę objętości, grubości, miękkości i połysku włosów. Dodatkowo po sześciu miesiącach liczba złamanych włosów spadła aż o siedemdziesiąt dwa procent. Jestem wiernym użytkownikiem tej serii od października dwa tysiące dziewiętnastego roku i mogę z ręką na sercu stwierdzić, że do tej pory nie korzystałam z lepszych produktów. Jestem bardzo zadowolona z efektów i polecam Wam tę serię. Jeśli chcecie sprawdzić te produkty już teraz, zachęcam do rejestracji jako klient V I P. Link do rejestracji znajduje się w opisie filmu. Dla osób, które nie chcą się rejestrować, przygotowałam link do zakupu całej serii oraz pojedynczych produktów. Tradycyjnie zapraszam do śledzenia mojego kanału, polubienia i szerowania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.